Yo, yo, yo! Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcineczku o 18:30. No i słuchajcie, dzisiaj będzie taki świetny, ale to przefantastyczny odcinek, bo wpadłem na taki super, ale to elegancki pomysł, żeby tutaj troszeczkę uprzykrzyć życie tutaj naszym członkom Palionowa, wiecie, no jakiegoś tam pranka strzelić, może coś wziąć, wiecie, jakieś diaksy, bo my tutaj z diaksami nam słabo tutaj stoimy, nie mamy żadnej zbrojki, więc jeżeli odcineczek wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę do góry. I jak widzicie, my tutaj mamy wszystko przygotowane. Mamy tak, zapalniczkę mam trochę TNT i mam netherracka, więc pierwsze co, to trzeba tutaj postawić może trochę tutaj tego netherracka w ogóle, tak żeby wiecie, żeby tutaj mieli takiego, co się stało? WTF! Jak tu przyjdą na serwer, wiecie, moi drodzy, teraz to podpalimy ładnie, no, żeby to tak jeszcze groźniej wyglądało, wiecie, bo to będzie wtedy takie straszne i może ktoś się przestraszy nawet. Dobra, tutaj ten netherrack jest zrobiony i teraz tak, widziałem, że jest chyba klos na serwerze, jest klos, ale czekajcie, my do niego nie wchodzimy, tylko my weźmiemy, bo ja słyszałem, że klos ma jakieś super itemy, wiecie? I teraz tak, te super itemy, to one były chyba gdzieś tutaj jest magazyn jego. Zaraz czekajcie, oj, oj, oj. Tutaj jest jakaś skrzynka. Czekajcie, o, 38 diamentów! Moi drodzy, bierzemy to wszystko, 38 diamentów, dobra, dobra, i szybko uciekamy stąd. Ale czekajcie, to jeszcze nie koniec, te 38 diamentów to dopiero początek, moi drodzy. My tutaj jeszcze weźmiemy pewne rzeczy, tylko tak, musimy tutaj z innej strony pójść. I teraz, a czekajcie, tam jest klos. Dobra, to chwila, chwila. Tutaj szybko, ma to jakieś jedzenie? Czy coś, dobra, ma jedzenie, ale nie, dobra, to jest nic interesującego. To wiecie co?
Synek, co ty robisz? Halo?
Co się stało?
Co ty robisz?
No, ja tutaj nic nie robiłem takiego.
Co ty tu grzebałeś? Skąd ty miałeś ten miecz? Skąd ty masz ten miecz?
No to jest mój miecz, co? Co ty myślisz?
Synek, weź sobie nie rób jaj. To nie jest twój miecz.
Jak to nie jest mój miecz?
To nie jest twój miecz, to jest mój miecz.
To nie jest twój miecz, to jest mój miecz i moje 38 diamentów.
Ukradłeś go! Ukradłeś go mi!
Nie, nie, i te 38...
Palion mi go ukradł i teraz ty go mi ukradłeś.
Nie, nieprawda, nieprawda, posłuchaj.
W ogóle co to są za diamenty? Co to są za diamenty nielegalne?
Patrz, to jest 38 diamentów, które sam sobie wziąłem.
<gasps> Ej!
Co?
Co? Wziąłeś mi te diamenty?
Nie, to są moje diamenty, ty.
Ej, ale ja miałem tu 38, weź to oddawaj, synek.
Jak to? Co, czekaj, ja ci tutaj dam zaraz, ja tutaj też mam netherytowy miecz.
Nie rób sobie jaj ze mnie.
Nie, moi drodzy, dobra, szybko, ewakuacja, ewakuacja.
Synek, nie rób sobie ze mnie jaj.
Ty, bo ja ci tutaj TNT pod chatą postawię.
To jest mój miecz, co ty robisz, synek? Co ty robisz?
Co? No TNT ci pod chatą, bo tak nie być nie może.
No ty jesteś powalony jakiś chyba.
Tak być nie może, czekaj.
Przecież tutaj jest enchant, by chciałeś to zniszczyć, co ty?
Nie, tutaj trzeba zniszczyć, pa.
Upadłeś na głowę?
Tutaj robisz coś takiego, taką pułapkę, że tutaj robisz TNT, wsadzasz.
Co ty robisz, synek? Co ty robisz?
No wsadzasz TNT, no co ja robię, no normalnie.
I oddawaj te diamenty, oddawaj te 38 diamentów, które zabrałeś.
Nie, żadne diamenty, te 38 diamentów to jest moje, moi drodzy. Zrobimy sobie teraz diamentową zbrojkę i nie, dobra, nie, nie, oła,
Nie, to jest moje, co ty? Powaliło cię? Powaliło cię, synek?
Dobrze ci tak.
Spadłem sobie, nie, poczekaj, poczekaj. Nie, nie, tak być nie może, czekaj chwilę.
Nie uciekaj, co, czekaj, co ty robisz?
Tutaj. Co, no podpalam tutaj wszystko i teraz tak, bo tutaj trzeba upiększyć to trochę.
<gasps> No chyba cię powaliło, synek. Coś ty tu zrobił? Czemu to jest wszystko podpalone w ogóle? Co ty robisz?
No bo to ładniej wygląda, posłuchaj.
Całe palionowo zniszczysz, jak będziesz tak robił.
Ja myślę, że tutaj trzeba jeszcze może nawet tą dżunglę podpalić. Tylko że no i pułapeczkę jakąś dla TNT.
No chyba cię powaliło, synek, teraz w tym momencie.
No tak.
Jaką dżunglę podpalać? Co ty w ogóle masz w głowie?
No tutaj, pa, tu jest taki domek jakiś. Ja bym ten domek podpalił, pa.
Który domek?
Elegancko, no ten tutaj, tutaj, a co? Czemu nie?
A, ten to możesz w sumie, ale proszę nie podpalać wszystkiego, bo tu się podpali zaraz całe palionowo, synek.
Mówisz,
Weź, kurde, ogarnij się.
tak, nie no co ty, słuchaj, teraz tak. Nie, wiesz co, tak być nie może, bo ja się tutaj denerwuję, moi drodzy. Mi tutaj rozkazuje jakiś kloc, chodź się bić, dawaj się bić.
Synek, oddawaj te diamenty mi, oddawaj mi te diamenty.
Przygotuj. No, wiesz co, nie, ja nie wiem, to... Nie, to są moje diamenty, to są...
Synek, nie denerwuj mnie.
Ja zbierałem przez 2 godziny w kopalni diamenty.
Ta 2 godziny chyba przyszedłeś do mojej chaty i zabrałeś sobie w 5 sekund, a nie w 2 godziny.
No nie, to są moje diamenty ciężko zapracowane.
Sam wygrałem tą walkę z tobą na kopanie diamentów i teraz, kurde, jesteś zazdrosny, że więcej diamentów mi się udało wykopać.
Co? Jaka walka na kopanie? Nie, nie było żadnej walki na kopanie diamentów. Ja tutaj walę ci TNT pod domek, żebyś nie był taki chory raz.
Była walka. I walkę wygrałem. Weź, synek, weź te TNT w ogóle, weź stąd wyjdź.
No co? Nie, nie ma opcji.
Weź stąd wyjdź.
Nie, to teraz będzie moja chata.
Wyjdź z mojego domu.
Czekajcie, tylko trzeba to najpierw podpalić.
No wyjdź z mojego domu, synek, wywalaj stąd. Kurde, zaraz nie wytrzymam z tobą.
No ja nie mogę, ty. Wiesz co, ja tu się jeszcze, ja się zemszczę.
Synek, oddawaj te diamenty, oddawaj mi te diamenty.
Nie, te diamenty są moje.
W tym momencie.
Nie, te diamenty są moje, moi drodzy, ale wiem, co trzeba spalić. Trzeba spalić dom Paliona. Dokładnie, moi drodzy.
No chyba cię powaliło.
To jest...
Jakie spalić? To jest wełna, przecież to się spali w sekundę, synek, weź się ogarnij.
To tak, to trzeba spalić, to trzeba wszystko spalić, moi drodzy, bo nie wiem, mnie to już denerwuje.
Weź się ogarnij, synek, co ty robisz w ogóle?
Denerwuje mnie już ten dom.
Coś ty zrobił, synek.
Ten dom trzeba podpalić, trzeba go spalić doszczętnie, żeby nie było żadnej wełny.
Coś ty zrobił.
Muahaha! Moi drodzy, widzicie, wszystko się pali.
Synek, ty jesteś jakiś chory.
O tak, cały dom Paliona poszedł.
No synek, ty chyba na głowę upadłeś w tym momencie.
Nie, tak ma być, moi drodzy. Zobaczcie, jak to wygląda. Ty, co ty tutaj wodę rozlewasz?
Synek, ty jesteś jakiś walnięty.
Nie, zostaw tam wodę, ja tutaj nie muszę zniszczyć.
Ty jesteś walnięty, synek.
Patrzcie, jak się wszystko pali. Mohoho. Cały dom, dobra, ale tutaj...
Synek, nie wiem, weź w ogóle wyjdź stąd, synek. Jak ja to powiem, kurde, jak ja to powiem twojemu tacie, to to się skończy, synek.
Mohoho. Jeszcze TNT, tak TNT trzeba posadzić. Uwaga, czekajcie, TNT.
Skończy się dzień dobroci.
Tylko że ja nie mam tutaj tego, zapalniczki, to chyba musi się podpalić.
Jaki ty jesteś powalony, synek.
No nie, jak tutaj tak...
Jeszcze TNT tu dajesz. W ogóle masz mózg, synek?
Jo, patrzcie, jak się wszystko pali.
Weź w ogóle się ogarnij.
Co się stało w ogóle? Patrzcie, i to jest chata Paliona.
Kurde, co ty zrobiłeś?
Dobra, teraz tak.
Całą dżunglę podpaliłeś.
Teraz trzeba tylko zniszczyć tutaj mu łóżko. No i teraz będzie gitara. To jest czysta skrzynka.
Jaki chory.
Weźmy to wszystko najlepiej.
Jezu, co się z nim dzieje?
Wszystko to weźmy. Biblioteczki te. No i co? Co tutaj, no... Nie, nie poradzisz, nic nie poradzisz, słuchaj, Kloc. Ja tutaj teraz Rządzę, teraz to ja tutaj przejmuję.
Ja wolę, ty jesteś chyba powalony, synek. Jak ja to powiem twojemu tacie, to ty, kurde, raz na zawsze z Palionowa pójdziesz sobie, nigdy nie wrócisz.
Ja tutaj przejmuję to palionowo. Nie. To ty sobie zaraz pójdziesz, ja ci tutaj dam. Chcesz po prostu tutaj mojego miecza posmakować?
Synek, nie denerwuj mnie i oddawaj moje diamenty.
Ty, bo... Co?
Oddawaj mój, w ogóle mój miecz oddawaj, ty masz mój miecz, kurde.
38 diamentów, to są moje diamenty, to są moje diamenty.
To jest wszystko moje, to jest mi co zabrałeś przed chwilą.
Co? To są moje diamenty, widzowie są świadkami, że to są moje diamenty.
Synek, nie denerwuj mnie.
Pa, tutaj elegancko sobie wsadzam diamenty do skrzyni.
To są moje diamenty, to są moje diamenty.
39. Co? Co? Jak? Wziąłeś? Nie, tak być nie może. Moi drodzy, trzeba gonić Kloca, bo on zabrał nam moje diamenty. Wracaj tutaj. Kloc, w tej chwili, wracaj.
To są moje diamenty, ja nie będę z tobą dyskutować w tym momencie.
Dostaniesz tutaj, nie rozbiję cię. Trzeba go zabić, moi drodzy, to jest koniec, ale to teraz naprawdę, no, już pożałowałeś tego.
Nie dyskutuję z tobą.
Już skończyło się, co się miało skończyć. Wracaj tutaj, w tej chwili, ty tutaj jeden, niewdzięczniku jeden, ci oddawaj moje diamenty.
Nie rozmawiamy, nie rozmawiamy.
Moje 38 diamentów, ciężko zapracowanych diamentów.
Ta, twoje 38 diamentów chyba ciężko, łatwo ukradzione, a nie ciężko zapracowane.
Wracaj tutaj. Jak łatwo ukradzione, to jest nieprawda. Wchodź tu, wracaj tutaj. Ty, ja ci dowiem, cię tutaj zniszczę zaraz. Pa, już dostajesz tutaj na miecze, o. No masz, a masz, a masz. Oddawaj mi moje diamenty.
Kurde, nie ma diamentów, one są moje, one są moje.
W tej chwili diamenty oddawaj. Dobra, ale teraz tak, teraz patrz, oddawaj diamenty, albo ci wysadzę ten dom, wysadzę ci go tutaj.
Idę sobie je schować. <gasps> Synek, weź to, co ty robisz, synek? Co ty robisz?
Tutaj jest TNT, a tutaj jest... Ta, nie podchodź, nie podchodź tutaj, nie podchodź tutaj, tutaj jest dźwignia, jak tylko ją przesunę, to jest koniec.
Chyba cię powaliło.
Wiesz o tym?
Synek, ty se ze mnie nie rupiaj.
Co? Dobra, podstawiam TNT i zaraz to wybucham. Uwaga, no, oddawaj mi diamenty, wszystkie moje diamenty.
Dobra, dobra, dam ci połowę, dam ci połowę.
No dobra, niech będzie połowa, a drugą połowę i tak ci wezmę zaraz. No.
Nie weźmiesz drugiej połowy, nie ma szans.
Jak co? Zaraz ci tutaj pokażę.
Nie ma szans, wywalaj w ogóle z mojego domu teraz.
No nie, co? Jak to?
Wywalaj z mojego domu.
Nie, nigdy. To będzie teraz mój dom, to jest mój dom teraz.
Wywalaj z mojego domu, wywalaj z mojego domu.
Ty chcesz się bić, tak? Chcesz się bić? Dawaj tutaj z siekierki.
Frajerze mały. Wszystko powiem DEYVowi i Pawłowi.
Nie, nie, to nie ma znaczenia, bo ja tutaj rządzę.
Będziesz miał przerąbane.
Ja tutaj rządzę nad całym tutaj Palionowie. Mi tutaj już nie podskoczycie, moi drodzy.
Nie, ty na pewno nie rządzisz.
Widzicie, jak ja teraz wyglądam? Ja teraz jestem nieśmiertelny. Mam 23 diamenty.
Nieśmiertelny, chyba ty jesteś walnięty, a nie nieśmiertelny.
Ja jestem nieśmiertelny. No ja sobie robię teraz zbrojkę.
Jesteś walnięty.
Patrzcie na to, moi drodzy. Robię sobie...
Wyjdź z mojego domu.
Nie, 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 to jest dopiero początek. Robię sobie zbrojkę.
No chyba cię powaliło, że ty sobie zrobiłeś zbrojkę z moich diamentów w tym momencie.
Dokładnie, zrobiłem sobie zbrojkę z diamentów tutaj, znaczy moich, bo to były moje ciężko ukradzione diamenty.
Tak, twoich diamentów, na pewno nie twoich. Weź w ogóle, weź z mojego domu. Ja sobie nie życzę, żebyś tutaj był.
Nie, nie ma opcji, to jest teraz mój dom. Ty wyjdź z mojego, to będzie teraz mój dom. Zostaw, idź stąd, idź stąd.
Kurde, frajerze.
Uciekaj stąd, w tej chwili. A masz.
Wywalaj z mojego domu.
No nie, nie będzie żadnego tutaj, nie będzie żadnych tej rzeczy. Ja tak się nie bawię, ja tak nie będzie, posłuchaj.
Wywalaj stąd.
Nie, nie.
I chodź tutaj, chodź tu za mną.
Wywalaj za drzwi.
Tak nie będzie, tak nie będzie.
Za bramę.
Już się przebrało.
Za bramę.
Teraz musimy stoczyć prawdziwy pojedynek. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. A weź tę ośmiornicę tutaj.
Dobra.
Idziemy na pojedynek. Pojedynek w wąwozie, tutaj. Tutaj schodzisz na dół i będzie pojedynek. Będziemy się bić na śmierć i życie, bo tak być nie może. Tak być nie może. To już jest koniec.
Wkurzyłeś mnie, synek.
Tutaj się przebrało. Dobra, bijemy się. Kto przegra?
Ale ty masz lepszy set, to jest oszukaństwo.
Co?
Jeszcze masz mój miecz, który mi ukradłeś.
Co lepszy set? No nie, nie ma prawa. Dobra, ja cię tutaj biję, ja już cię biję, ja już cię biję.
Co to jest w ogóle za walka?
Trudno.
Nie!
Jest, udało się. Moi drodzy, szybko. Widzicie, teraz jestem królem Palionowa. Słuchajcie, mamy wszystkie itemy kloca. Jak ładnie poprosi, to my oczywiście nie oddamy tych itemów, no bo dlaczego mielibyśmy mu oddać jego itemy? Jak my tutaj jesteśmy panami tutaj całego Palionowa, nikt nam tutaj nie podskoczy z diamentową zbrojką i w ogóle jesteśmy takimi kozakami, że no po prostu no nikt nam nie podskoczy. Ej, kloc!
Synek, czy cię powaliło?
Co? O nie!
Czy cię nie powaliło?
O nie! Nie! Pomocy! O nie! Zginąłem! Moi drodzy, szybko, szybko trzeba tutaj wrócić! Gdzie ja jestem? Ty! Dobra, wiem chyba gdzie jestem, ale sekunda! Ja cię kręcę! Co się stało? Zaraz tam wracam! Moi drodzy, jestem na Palionowie znowu, tutaj wróciłem i teraz tak, muszę szybko iść po moje itemy, bo tutaj Kloc mi zaraz je zabierze, a ja nie chcę, żeby tak się stało. Czekajcie, tu jest Kloc, no i tutaj zejdziemy tak na spokojnie, może żeby nas... Oj, są nasze itemy! Kloc, czekaj, chodź tutaj, pa, ja tutaj wezmę moje itemy.
O ty flaku mały. Chodź tu, flaku mały.
To są wszystkie moje itemy.
Mam mój mieczyk, mam mój mieczyk. W końcu go odzyskałem.
Co? Jak to?
Odzyskałem mój potężny miecz.
A ja nie mam swojego miecza, czekajcie.
Nie masz szans teraz, flaku.
Nie, szybko musimy Enderperłą się wytepować, bo on nas zabije. Szybko, szybko, szybko. Moi drodzy, uciekamy.
Kurde.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Kurde mały.
Zniszczmy tutaj jeszcze może tą drabinkę.
Ale mnie wkurzyłeś.
Zniszczmy tutaj drabinkę, żeby mu było ciężej wyjść.
Ale mnie wkurzyłeś.
Ale tak być nie może. Słuchajcie, my tutaj jeszcze go pokonamy. Pokonamy kloca i wszystko. Bo tak być nie może. Szybko jakiś enchant.
Pokonać to ty możesz siebie. Zaraz zobaczymy, kto jest lepszy.
Nie. Tak, dobra, okej, czekajcie, czekajcie, musimy się jakoś przygotować. Jest jakieś złote jabłko, wszystko pochodnie mam, ale to jest za mało.
Wszystko powiem Dave'owi.
To nie da, to by nic nie dało.
Gdzie jest ten frajer?
To by nic nie dało. O nie, widzi nas! Nie, dobra, moi drodzy, musimy tutaj, a chociaż nie wiem, czy my to wygramy, ale musimy tutaj pokazać, kto tu rządzi na Palionowie, prawda? Bo już jesteśmy naprawdę blisko. Dobra, jak jesteś takim kozakiem, to chodź do świątyni i stoczymy pojedynek, jak prawdziwy tutaj człowiek z człowiekiem. Dobra, ja ci dam tutaj.
Pojedynek!
O, pojedynek! Dobra, bijesz się, chcesz się bić, co?
Tak jestem lepszy.
Ja jestem lepszy. Ty, co, już uciekasz, już uciekasz?
Ty jesteś walnięty, a nie lepszy.
Już się boisz?
Ty jesteś walnięty, synek.
To ty jesteś walnięty. Ja tu jestem normalnie. Co ty robisz w ogóle? I czekaj, tak już nie będzie. Czekaj, jakieś złote jabłko muszę wziąć. Złote jabłko, moi drodzy, szybko. Nie mam złotego jabłka.
Czemu tu się pali, synek?
No żeby było klimatycznie, żeby...
Ty jesteś walnięty.
To ty jesteś walnięty, ja ci tutaj dam zaraz.
Giniesz za to, co zrobiłeś.
No nie, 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 ty zginiesz tutaj.
Umrzesz.
Tutaj, nie, ja nie umrę, ja już nie umrę. Ja nie umieram.
Umrzesz, synek.
Ja tutaj będę cały czas...
Ty już nie żyjesz. Już jesteś trupem.
Nie, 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 koniec, koniec, nie, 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 czekajcie, czekajcie, moi drodzy, bo ja nie mogę, bez tego miecza to mi się ciężko bije. Tak być nie może, szybko, szybko. Musimy tutaj uciec. Może, wiem, podpalimy mu chatę, szybko, podpalimy chatę kloca.
No chyba cię powaliło w tym momencie, synek.
Zamurujemy tutaj, patrzcie, zamurujemy tutaj wszystko, żeby nie mógł przejść i szybko musimy na górę wejść, na górę wejdziemy, szybko, nie wiem, nie mam nic, cholera jasna, mamy tutaj jakieś wiadro wody, to wezmę to wiadro i mu wyleję.
Chyba cię powaliło. Jaki powalony.
O nie, on już tutaj jest!
Chyba cię powaliło.
Szybko, pomocy, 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 pomocy!
Synek, już nie żyjesz. Już nie żyjesz za to, co zrobiłeś.
Nie! Nie, o nie! Nie, czekaj, zostaw mnie, ty, ja ci dam tutaj, zaraz ja cię będę bił. Teraz, przydało się.
To oddaj mi diamenty. Przestanie cię bić.
Jakie diamenty? To ty mi oddasz diamenty. Dobra, ja stąd uciekam perłą.
O nie.
Nara, mnie to już nie ma. Ojej.
Jaki flak.
Dobra, dobra, ej, moi drodzy, chyba udało nam się uciec. Słuchajcie, no nie uwierzycie, ale udało nam się uciec. Tylko teraz tak, musimy uważać, żeby on nas nie złapał, bo my tutaj zaraz pójdziemy i musimy oddać te wszystkie itemy do tajnej skrzynki. Tylko czekajcie, żebym ja tutaj nie spadł przez przypadek. O nie, no proszę! No nie, moi drodzy, znowu, no ja w to nie wierzę. Dobra, mi się wydaje, tylko czekajcie, ja będę musiał wrócić tam. Ale wiecie co, to będzie chyba w kolejnym odcineczku. Ja wam bardzo dziękuję tutaj za oglądanie. Jak wam się odcineczek spodobał, to oczywiście łapencja do góry, pamiętajcie. I w ogóle widzimy się już jutro o 18:30. Nara!